Szarpało łódką.
Thank you. Wszystko jest w plastiku tutaj. To śmieciowy patrol. Wkurzony.
Jeszcze scenę.
Głodny facet, zły facet. Okej? Więc nie waham się użyć go do tych czynności.
Think I do, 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 do.
Małej kropli właśnie.
I wanna marry you. 'Cause when you're around, I know it's true. The way you make me feel is so good, baby. So good, so good. Every single day we spend apart, I wanna be with you. Baby, take my hand, hold it tight, just
Boskie.
A za nami remont, słuchajcie, jesteśmy
Okazuje się, że nawet na morzu nie można uniknąć remontów sąsiadów.
pięciogwiazdkowy resort, 14 tysięcy dolarów za noc.
Masakra. Szok.
Ciekawe, czy dostają zniżkę za to, jak są w takim tym momencie. Jak myślisz?
No właśnie.
Czy dają?
Powinni.
Mega zdrowa.
No więc kochanie, na boi mamy Saigon.
Tak?
No. I stoimy w zasadzie tylko na centralnej cumie, bo jest tak zawinięta.
Jednak. No. Ja słucham.
To co? Co mieliśmy powiedzieć?
Nie wiem. A co chciałeś powiedzieć? Co?
Nie wiem. Jakaś ciężka noc. Bardzo mocne podmuchy wiatru przychodziły co chwila. I tak szarpało łódką. Ani razu nie osiągnąłem głębokiej fazy snu. Co mi się coś zaczęło śnić, to coś mnie obudziło.
A smakują ci te ziarenka, które dodałam do soczewicy?
Bardzo.
Tak a propos.
Uważaj, te.
Dobrze, ale przyniosłeś wszystko gra. Będzie...
Teraz te.
No.
To będzie tam, gdzie wystrzała rakiety. Takie.
Życie na jachcie zdecydowanie nie jest dla leniwych i są rzeczy, których nie można przełożyć na drugi dzień. Dziś po małej sieście czeka nas jeszcze inspekcja masztu.
Taki kąpielowy. Miłego życia.
Miłego życia.
Wszystkie zadania już zrobione i czas na najprzyjemniejszy moment życia na jachcie, czyli celebrację zachodu słońca. Jest to moment, kiedy cała rodzina zatrzymuje się i obserwuje, kiedy słońce pięknie tonie w oceanie i codziennie ten zachód słońca wygląda inaczej, równie pięknie.
Po pięknej i wspaniałej nocy przychodzi bardzo ambitny poranek.
Przed wyjazdem do Surinam jeszcze próbujemy rozplątać się z boi, bo jesteśmy już tu 3 tygodnie, byliśmy na podwójnej linie i jesteśmy już totalnie tak zaplątani, że właśnie Bartek tam nurkuje, chłopacy patrzą. Próbujemy, odczepiliśmy na razie główną cumę i za chwilę lejce, jest masakra, jest kogel mogel. Ale wieje! Masakra!
Jak to mówi mąż, mambo jumbo lub kogel mogel 4. Cóż, Bartek dzisiaj nie jest zadowolony i na szczęście dla wszystkich członków załogi wszyscy są na górze, na pokładzie, a on na dole.
Klarowanie liny pod wodą, nieźle. 50-metrowej liny, więc to jest wyczyn dopiero. Dobra, ja idę sprzątać i szykować jakiś lunch. Ale wieje, słuchajcie, 30 węzłów. To miejsce jest bardzo słynne z tego, że... O matko, dzieci na dachu. To miejsce jest słynne z tego, że przez to, że jesteśmy pomiędzy dwiema górami, są tu podmuchy wiatru, które powodują takie porywiste wiatry nawet do 30 paru węzłów. Teraz akurat się uspokoiły do 20. Słonie na dachu, a ja tutaj staram się coś ogarnąć. Chciałabym też trochę jedzenia przygotować, żebyśmy szybko mogli podgrzać jedzenie w czasie żeglugi. Myślałam upiec pizzę, zamrozić kawałki i wtedy na śniadanie szybko do podsmażenia. Mamy ryby, mamy trochę owoców morza. Ja wątpię, bo podejrzewam, że jak będziemy mieli żeglugę pod wiatr, no to będzie ciężko z racji choroby morskiej. No więc najważniejsze, żeby kapitan był najedzony, ja mogę jeść sucharki. I jutro przed nami żegluga, 600 mil morskich, 4-5 dni non-stop w morzu. W czasie Kuba myje naszą podłogę w kokpicie. To ostatnio jest jego obowiązek, tak? Dokładnie. I myje kokpit, super! Na czym polega mycie kokpitu? Mamy wąż ze słoną wodą, więc jest to pompa, która pobiera nam wodę z morza, więc absolutnie nie marnujemy świeżej wody na mycie podłogi. A ostatnio okazuje się, że Kubie idzie to świetnie, więc nie waham się użyć go do tych czynności.
Okej, chyba tato się odnalazł. Poczekajcie. Tutaj słyszę jakiś głos. Jak to, kochanie? Okej? Najpierw chciał już wykręcić go, a teraz ma pretensje. No tak to jest z tymi facetami. Chyba jest głodny. Dokładnie, tato jest głodny. Głodny facet, zły facet, nie? Już wygięty bosak.
Z tymi pieprzonymi meduzami.
A tyle meduz jest?
Kurde, pożarły mnie tak.
Jak, kochanie, było? Głodny? Głodny, wkurzony?
Tylko jeszcze ster muszę wyczyścić.
Głodny i wkurzony. To już robię jedzenie, okej? To będzie za 5 minut.
Tak.
40 minut, chyba 40 minut ci zeszło w tej wodzie.
Burgerów.
Tylko?
Myślę, że tak.
Myślę, że dłużej.
W tym czasie odkurzyliśmy. Kuba umył podłogę, ja posprzątałam generalnie, zrobiłam obiad.
I kraba burger.
Kraboburgery i jeszcze generalnie w tym czasie robiliśmy trochę matematyki, trochę alfabetu. A my mamy dzisiaj bardzo wykwintny obiad.
To dzieci.
Pyszny.
To dzieci to dotknęło.
Tosty w jajku. Do tego świeże pomidorki z oliwą i z czosnkiem i z bazylią.
Te w jajku pyszne.
Tu mamy oliwę czosnkową. Mhm. Kawa mrożona. Pozostałości kawy z wieczora, z wczorajszego i z dzisiaj rana.
Jak królowa zrobi lunchek, to...
No sorry. Trzeba szykować żołądki na płynięcie 4 dni.
Dokładnie. Trzeba się najeść na 4 dni.
No dobra, to właściwie co, sporo mamy zrobione.
Mhm.
Jutro rano zrobimy odprawę paszportową, bo jak wyjeżdża się z kraju, to trzeba pojechać do specjalnego urzędu i zgłosić listę załogi i pokazać paszporty, więc to zrobimy.
Celnego dokładnie rzecz biorąc.
No, imigracyjno-celny.
Mhm.
Dokładnie, odprawa taka. Więc to zrobimy rano. Jeszcze dzisiaj dokończymy, ostatnie zrobimy zakupy. Okna.
A ja muszę zmienić V od genii, przedłużyć, zapleść jeszcze raz. No i chyba jednak zalaminuję to pęknięcie tutaj.
Kochany.
O, tak małe.
Popek.
W międzyczasie jeszcze będzie laminowanie, bo nam coś pękło. Jest trochę za dużo napięcia na kabestanie. Parę razy. I proszę. I cyk. Poszło ładne pęknięcie po tym. Także mam zamiar to zaszlifować, zrobić przynajmniej jedną albo dwie warstwy maty szklanej, żeby to się jakoś trzymało, bo tu mamy bardzo duże napięcie, o, na tym. Jakoś bym nie chciał, żeby ten kabestan odfrunął w czasie jazdy. Mógłby po drodze zabrać kilka istnień. To popatrzmy. A tymczasem nami kręci jak zwariowane, bo mamy prąd, mocny prąd wbrew wiatrowi.
No, już troszkę przestało wiać.
Na pokład!
Na pokład, abordaż.
Wszyscy gotowi? Pora zaczynać?
Wow.
Dobra, ja szybko kupię tylko pomidory. Wytrzymacie psychicznie czy nie?
Tak.
Czy potem mam sama kupić?
Kupimy watermelon. Tu są melonki. Weźmiemy melonka.
Weźmiemy watermelonka? Arbuza, tak? Ale takiego, takiego wielkiego?
Tak! Wystarczy nam na wszystkie dzieci. Możemy wszystkich podzielić.
To co, bierzesz arbuza?
Tak, bierzemy.
No to bierz. <laughs>
Thank you. Tutaj na wyspie niestety tona plastiku idzie na opakowania do różnych rzeczy. W sklepach wszystko jest opakowane w plastik. Również co? Również woda kokosowa sprzedawana w butelkach plastikowych półlitrowych, półtoralitrowych. No więc no, serce boli. Co to pływa? Siatka.
Oczywiście plastikowa siatka.
Plastikowa torba. Kuba, z tej strony, z lewej.
No jest? Super, Kubuś.
Dobra, schowaj do dingi, koteczku, wyrzucimy do naszego śmietnika, tak? Dzięki temu żółwiki nie będą pływały z tym na grzbiecie, tak?
Uratowaliśmy jednego żółwika, tak?
Dobra, super, połóż tutaj, dzięki.
Kocham.
Dobra, tu mamy, patrzcie, kolejny, jejku, ile tego jest. Tatuś, bardziej w prawo daj. Okej, go. Utrzymaj kurs. Kuba, łapiesz.
Łap szybko.
Jest, super, skarbuniu.
Brawo.
Czy złapał? Mamy? O, mamy to. Śmieciowy patrol.
Uratowaliśmy żółwika.
Do dzieła.
Niewiarygodne po prostu.
Uratowaliśmy już 3 żółwie, tak, dokładnie, słuchajcie.
Tam się jest!
Gdzie są jeszcze śmieci? Szukamy dalej, bo tego jest pełno dzisiaj. Masz? Półka, no nieźle.
Pięknie.
Najemy.
It's not fair to you, I know, and I'm sorry I can't let it go. There's something desperately wrong with me. Hush,
Nasza podróż po świecie i życie na wodzie to przede wszystkim kontakt z naturą. Niestety coraz mniej miejsc na świecie jest nieskażonych. Dziś z dziećmi zebraliśmy z morza tylko kilka śmieci. Jeżeli każdy z nas codziennie zrobi coś małego dla naszej planety, to mamy szansę zachować jej piękno i będziemy żyć w lepszym miejscu i wszyscy na tym skorzystamy.
hush, don't tell me what's going on. It's not easy See for me, he said, to see you hurt and filled with regrets, but
Ostatnie prace. Bartek zdecydował się jednak na szlifowanie kabestanu. Jednak coś zrobisz.
Coś jednak zrobię.
Jednak.
No.
A ja tu w międzyczasie za chwilę ogarnę ten horror, który jest po śniadaniu.
No.
Okulary ochronne? Mhm. Dzieje. Co tutaj w ogóle będzie?
Słuchajcie, to jest w ogóle staje fajna sprawa.
Parawan na czas żeglugi?
Bo cała parawan na czas żeglugi, dokładnie.
Parasol.
Parasol.
<laughs> Parasol.
Parasol, seniore. Słuchaj. Cała łódka, słuchajcie, cała łódka jest stworzona z czegoś takiego.
Co ty wymyśliłeś tutaj?
To jest mata szklana,
Mhm.
która jest później pociągnięta żywicą. I to przelepiasz na kilka warstw i to jest tak nieprawdopodobnie mocne, że to po prostu jest niewiarygodne. No to zobaczcie, tu jest, cała łódka jest stworzona, patrzcie, weź z tej strony pokaż.
No.
Tu mamy taką warstwę właśnie takiej maty szklanej. Ze dwie, trzy warstwy, które w sumie razem z żywicą tworzą gdzieś około 2-3 mm grubości, 3-4 może. Później jest pianka i później znowu 3-4 i to jest razem wszystko sklejone, po prostu jest tak mocne, a tak lekkie, to jest rewelacja. No i teraz jak nastąpi jakieś pęknięcie, bo tutaj słuchajcie są siły rzędu kilku ton dosłownie, nie? I wyobraźcie sobie, że ten kołnierzyk to wszystko trzyma, nie? Ten kawałek niby plastiku, nie? I teraz okazuje się, że żeśmy jednak przegięli któregoś dnia i tutaj zaczęło nam się pęknięcie robić, więc ja to wyszlifowałem. I teraz będziemy kleić, będziemy robić
Bo będziesz, chciałeś powiedzieć.
no ja, ze 3-4 warstwy, nie? Ze 4 warstwy, więc klei się to, później daje się pędzelkiem, ładnie rozprowadza, żeby nie było powietrza, później następną warstwę, następną i tyle, ile tam potrzebujesz. No i na koniec to
No nie, no człowiek renesansu po prostu.
renesansu! <laughs> No, także chciałem to zrobić przed drogą, żeby nam się tam nic nie rozleciało przypadkiem.
Kochanie. Nie no wiadomo, gorzej jakbyśmy mieli żagiel na tym kabestanie i szoty i by to strzeliło, to by była masakra.
No. I by strzeliło. No to jest masakra, bo to jest taka ogromna kabestan i parę rzeczy po drodze.
Stracilibyśmy tak naprawdę i kabestan i nie wiadomo co z żaglem.
I miejmy nadzieję, że nikogo by nie zabiło po drodze, no.
Dokładnie. No właśnie, więc to są jakby efekty.
Także to ten. A, i jeszcze mielibyśmy dziurę w dachu.
No tak, więc tym się właśnie między innymi różni łódka od domu, więc tutaj nie da się zamknąć piwnicy i zostawić na amen. Szczególnie w czasie takiej długiej, długiej żeglugi.
No i najważniejsze, że trzeba mieć oczy dookoła głowy, bo nie można zignorować takiego malutkiego pęknięcia w newralgicznym miejscu, nie?
Dobra. Oczy dookoła głowy. Tak jak w kokpicie w samolocie uczą, że z efekt kuli śnieżnej od małej śrubeczki jest katastrofa lotnicza.
Bo... Popatrz, my od takiej małej królowej, a teraz mamy dwa takie gałgany. To też, proszę, efekt kuli śnieżnej, nie?
Od małej kropli.
No, od małej kropli <laughs> dokładnie. Piątusia.
Od małej kropli jest to. To jest efekt małej kropli. Z małej kropli się wzięła to.
Także słuchajcie, kochani, uważajcie gdzie i co kropicie.
To. Dokładnie. Okay. <laughs> Dobra, ja tutaj wracam do ogarnięcia spraw, bo to jest.
Poradnik młodego chemika, czyli jak skleić łódkę.
Słuchajcie, mieszamy teraz tą żywicę, z której, tak jak przed chwilą mówiłem, składa się większość łódki z maty szklanej i z żywicy. No i teraz odchodzi, pic polega na tym, żeby zrobić bardzo, bardzo dokładne proporcje, super dokładne.
Jakie?
Super dokładne.
Ale jakie to są proporcje?
5 do 1. O.
No właśnie.
I mamy to. 100 ml epoksy, czyli tej żywicy i do tego 20 ml utwardzacza. I to jest chemoutwardzane, czyli dwa składniki, jak one zostaną zmieszane, to mamy 9 do 12 minut na to, żeby to położyć, po czym robi się z tego kompletny kamień.
Asystentka żywiciela.
Żywica? Żywiciela. Dobre, dobry tekst.
Ręka mi się trzęsie, prawa, sorry.
To się będzie wszystkim laminatorom podobać ten tekstik.
Laminatorze.
Żywiciel. To jest tak na wyczucie, nie można dać ani za dużo, ani za mało. Jak dasz za mało, to nie będzie się miało do czego przylepić, jak dasz za dużo, to będzie cieknąć i będzie wszystko upaćkane.
Mhm. No.
Więc zdejmijmy pierwszą warstwę. Tak mniej więcej, bo później można sobie to przesunąć i poprawić. Dopóki żywica nie jest ścięta, to możemy sobie to jeszcze popędzlować i za chwilę nakładamy kolejną warstwę. A ja będę próbował, jest bardzo wysoka temperatura, więc to szybko mi zetnie, więc będę próbował jeszcze zrobić tak, żeby zrobić 4 warstwy za jednym zamachem. No i teraz pic polega na tym, żeby wszystko to było mokre, bez powietrza w środku.
Masakra, bo się tak zagotowało. Jak tam skoczyłeś?
Chyba się nie wypłukałem do końca z tego szlifowania.
Ups. <laughs> Idź, pukaj się, wskakuj do wody.
Dobra, idę się pukać dalej.
Ja tymczasem mam ostatnie tutaj komputerowe prace przed wypłynięciem. I jeszcze muszę lecieć na pocztę. No, jakby na ostatnią chwilę wszystko, zawsze. Żeby żadnej refleksji życiowej na ten temat.
In the sky, I'll carry you home, home to the mountaineer. And soon, my friend, you'll see them again, the ones you left behind, the ones you left behind. And I'll sing for you all the way home.
Rybko.
Na razie oglądajcie, bo tam O, jest dymka, patrzcie, ta ryba, którą wujek złapał przez przypadek.
No dobra, to popatrzmy, co się tu dzieje. To jest dzisiaj. Jedziemy w prawo.
Pamiętacie? Tą kolczastą. To jest ta, co tu była na plaży ostatnio. Ta kolczasta ryba. Pamiętacie co?
Patrz, kochanie. Jutro rano rusza łódeczka. Mamy mapę. Tu jest Południowa Ameryka. Tu mamy Karaiby, tu jesteśmy my, tu jest Surinam. Tu są Stany i generalnie cały pic polega na tym, żeby między 1 czerwca oficjalnie a końcem października nie być w tej strefie. Między mniej więcej tutaj, a tutaj, tak?
No właśnie.
Bo tu jest największe prawdopodobieństwo huraganów i tu one są najmocniejsze.
Tak. Czyli właśnie do północnej Karoliny.
One idą często do północnej Karoliny, do 30 stopni północ. One idą często tutaj, tak? Nawet zdarzyło się w Nowym Jorku ten huragan Sandy i tak dalej, ale normalnie w momencie, jak one dojdą tutaj, to już tracą na sile i najczęściej są po prostu kupą deszczu i dość silnego wiatru, ale nie takiego, żeby powodował kłopoty. Natomiast tutaj, jak wiele z Was prawdopodobnie zauważyło, w 2017 były dwa takie huragany, że po prostu rozniosło całą okolicę. W każdym razie my w związku z czym wymyśliliśmy sobie w zeszłym roku taki patent, że uciekamy do Surinam, to jest poniżej strefy huraganów, bo huragany nie schodzą tak nisko na południe i tam w świętym spokoju sobie siedzimy na rzece w Amazonce łódką i jest...
Poczekaj. Z małpami, z piraniami, z anakondami.
Tak, dokładnie.
I z kajmanami.
I z kajmanami.
Tak na dodatek.
No. I dzisiaj właśnie tam płyniemy.
I ile mamy mil?
600 mil i strasznie nam się nie chce, bo będzie więcej niż 600, bo 600 jest w linii prostej.
Morskich? Dokładnie.
600 mil w linii prostej, tego będzie więcej, bo musimy płynąć pod wiatr, więc musimy najpierw popłynąć jednym halsem, później drugim halsem, bo nie da się płynąć prosto pod wiatr, trzeba jechać troszeczkę bokiem, później drugim bokiem, takim zygzakiem, no więc wychodzi więcej.
Skręcić. Więc mamy co najmniej 4 dni w tym. 4 dni na morzu.
Tu mamy, kochani, mapę prądów, więc widać, że nie opłaca nam się jechać w linii prostej, bo byśmy trafili na największy prąd, tu jest nawet do 3,5 węzła w nos, czyli do 7 km by nas cofało. A tu za to mamy prawie za darmo, albo wręcz nawet z lekkim pchnięciem do przodu. Tu natomiast jak wyjedziemy na tym halsie w tą stronę, bo wiatr jest z tej strony, czyli musimy jechać tak i tak, tak i tak, jak widać tutaj na tym wykresie. To skończy się to na tym, że będziemy musieli wyskoczyć tutaj i wtedy ewentualnie prosto do Surinam, tak? A wiatry, już wam pokazuję wiatry. Momencik. O, i tu mamy wiatry. I teraz patrzcie, generalnie mamy prosto ze wschodu, tak? Tutaj są minimalne odkrętki w tą, w drugą stronę i to będziemy wykorzystywać na bieżąco, jak będzie nam się wiatr zmieniał. O, tu jakieś ciekawe rzeczy się zaczynają dziać. Dzisiaj będzie jakoś lightowo, więc można było nawet podjechać. W porządku by było. Okej, bo zielony to jest około 10 węzłów wiatr, czyli taki bardzo lightowy. Później się robi trochę gęściej.
I później się robi południowy wschód po drugiej stronie, czyli musimy jechać po wewnętrznej stronie Barbados. Tu jest Barbados. Czyli pojedziemy tak dokładnie, jak nam wskazuje tutaj, bo jeżeli byśmy tu wyjechali, to zobaczcie, co się nam dzieje. To dzieje nam się coś takiego, więc będziemy mieli w nos, tak? Więc wolimy być tutaj i być w stanie się tutaj wykaraskać stąd. Jak dojedziemy tutaj, no to już jest super, bo wtedy już jednym halsem jesteśmy w stanie zjechać do południowej Ameryki. Generalnie raczej w nos większość drogi. Także szału nie ma. Co mam wam powiedzieć?
Ostatni dzień. And see you in December. Chłopaki są fanami soplicy wiśniowej. Virgin! Yeah! <laughs> Okej, ostatnia kąpiel.
Muszę zanurkować, żeby odplątać, znowu odplątać.
Znowu się...
I będę mógł wtedy rozplątać boję. No i zobaczymy, jak to pójdzie. Kotku?
No, gotowa jestem.
Dobra.
Os segredos vem da floresta de luz Pachamama, Pachamama. Abre a consciência dos seus filhos a crescer.